Witam Państwa w kolejnym cykielu pytań i odpowiedzi. Pan Michał Stępień. Drogi Panie Stanisławie, przytoczył Pan ostatnio definicję państwa poważnego jako to, które potrafi zdefiniować swój interes państwowy i się go trzymać bez względu na okoliczności. Czy nie jest zatem tak, że trzecia RP to najpoważniejsze państwo świata? Potrafiliśmy już chyba na samym początku zdefiniować, że w naszym interesie jest posłusznie służyć najważniejszemu sojusznikowi, kimkolwiek by on akurat nie był. I trwamy w tym postanowieniu zupełnie nieugięci do dzisiejszego dnia. No rozumiem gryzącą ironię w pańskim pytaniu, ale zwracam uwagę, że nie cały czas temu najważniejszemu sojusznikowi służymy, bo ten najważniejszy sojusznik nasz to się zmienia. Jak prezydent Obama dokonał słynnego resetu 17 września 2009 roku, a potem jeszcze ten szczyt NATO w Lizbonie 20 listopada 2010 roku proklamował strategiczne partnerstwo NATO-Rosja, to naszym najważniejszym sojusznikiem stały się Niemcy. Naszym <laughs> najważniejszym sojusznikiem stały się Niemcy. W związku z tym nawet naszego najważniejszego sojusznika samodzielnie nie możemy sobie wybrać. Pan Mateusz Borowczak. Szanowny panie Stanisławie, co pan sądzi o rządzie Jana Olszewskiego? Czy ten rząd możemy przyrównać do wczesnych rządów Prawa i Sprawiedliwości? Czy określenie tego rządu jako wczesny kaczyzm jest trafne? Pozdrawiam serdecznie. Myślę, że ten rząd Jana Olszewskiego jeszcze właściwie niczego nie zdążył zrobić takiego, bo poza zablokowaniem tych eksterytorialności tych dawnych sowieckich baz na terenie Polski, to rzeczywiście Jan Olszewski zrobił, ale nic innego nie zdążył zrobić, bo powstał ten rząd na początku, jeśli dobrze pamiętam, albo na przełomie roku 91-92, a 4 czerwca 92 roku został odwołany. Także trudno mi tutaj zdefiniować, Bardzo możliwe, że tam elementy wczesnego kaczyzmu w nim można było dostrzec. Natomiast powiadam, jeszcze niczego nie zdążył zrobić. Pan Michał Krzycki. Szanowny panie Stanisławie, jestem świeżo po przeczytaniu książki W hołdzie Katalonii. George Orwell pisze tam o wojnie domowej w Hiszpanii w latach 36-1937, w której brał udział po stronie robotniczej Partii Zjednoczenia Marksistowskiego, która była trockistowska i antystalinowska. Lektura, chociaż wyborna, to jednak pozostawiła mnie z większą ilością pytań o tamten konflikt, nie dała odpowiedzi. Nie dała odpowiedzi. Na przykład pierwsze. Jak to możliwe, żeby sowieckie służby zwalczały rewolucję? Zawsze wydawało mi się, że to im najbardziej zależało na jej dokonaniu. No, nie rewolucję zwalczały, tylko trockistów. Tylko trockistów. Stalin zwalczał trockistów gdzie tylko mógł. Jak mógł ich zwalczać w Hiszpanii, no to ich zwalczał. Także nic osobliwego, nie rewolucję, tylko trockistów. A tu sam pan pisze, że Partia Zjednoczenia Marksistowskiego to była trockistowska i antystalinowska. I potem się pan dziwi, że Stalin ją zwalczał. No jasne, że ją zwalczał, jak była trockistowska i antystalinowska. Drugie. Orwell opuścił swój kraj, walcząc dla socjalistycznej sprawy, uznawszy ją za ważniejszą od wygody życia w Anglii, a na miejscu zastając politykierstwo partii czerwonych zwalczających się wzajemnie. Czy to była jedynie naiwność ze strony Orwella, tak zwana walka z faszyzmem? No tak, tak. Była to naiwność ze strony Orwella, który uważał, że z tą rewolucją socjalistyczną to wszystko naprawdę. A tymczasem nic tam naprawdę nie było, tylko po prostu, jak to pan nazywa, politykierstwo. Trzecie. Czy pamięta pan jakąś godną polecenia książkę, która najlepiej pozwoliłaby spojrzeć na cały konflikt obiektywnie i oddzielić światło od ciemności? Niestety nie znam takich książek, nie dlatego, że ich nie ma, tylko ja po prostu ich nie znam. Być może, że w książce pana profesora Wielomskiego o generalissimusie Franco tam jakieś, ale ja tej książki też nie znam, wiem tylko, że taka jest. Natomiast No aż tak się nie interesowałem wojną domową w Hiszpanii, żeby tutaj służyć panu radą. Serdecznie pozdrawiam pana oraz redakcję TV Asmę. Prawy nigdy w lewo. Dzień dobry, panie Stanisławie. Uważa pan, że życie jest piękne? Czy cytując klasyka, w życiu piękne są tylko chwile? Jeśli uważa pan, że życie jest piękne, to proszę podać 4 powody, dlaczego pan tak uważa. Pozdrawiam. Panie drogi, niech pan poda chociaż jeden powód, dla którego pan jeszcze nie popełnił samobójstwa, jeżeli pan uważa, że życie nie jest piękne. Chociaż jeden. Widzi pan, jaki jestem wyrozumiały dla pana. Kominiarz Aleks, witam serdecznie. Panie Stanisławie, słyszał pan kiedyś o zawodzie koordynatora intymności? Nie słyszałem. Pierwsze słyszę. To taki człowiek lub człowieczka, którzy układają choreografię momentów w filmach. Czego to się nie wymyśli, żeby życie miało smaczek. Ciekawe, jakie to fakultety trzeba ukończyć i jak wygląda zaliczenie. Ma pan jakieś pomysły? No nie, no myślę, że to trening czyni mistrza i praktyka. A już czytam dalej. A tak już bardziej na serio. Zwiedzałem ostatnio krakowskie przedmieście i tam w podwórzu uniwersytetu jest tablica z datą 5 października 1937 roku upamiętniająca powstanie getta ławkowego dla studentów pochodzenia żydowskiego. Zna pan tę sprawę? Może pan przybliżyć? No znam, ale to tak jak wszyscy potocznie. Wiem, że coś takiego istniało, że z inicjatywy polskich studentów, organizacji studenckich, studenci pochodzenia żydowskiego mieli siedzieć w określonych miejscach na salach wykładowych i to się nazywało gettem ławkowym. I tu czytam dalej pytanie. Skąd takie numery na 2 lata przed okupacją? Kto wywierał naciski? No i czy to w ogóle prawdziwa prawda? Prawda, tak. Nikt nie wiedział, że nikt wtedy w 1937 roku nie wiedział, że za 2 lata nastąpi okupacja i ostateczne rozwiązanie kwestii żydowskiej, więc żadnych nacisków nie było. Po prostu studenci nieżydowscy czuli się zagrożeni konkurencją ze strony studentów żydowskich. No i tyle. To nie wiem, czy miało to jakieś takie ponure uzasadnienia jak to w III Rzeszy było, że tam Żydzi mają inny skład krwi i tak dalej. No w ogóle takie to fantasmagorie. W Polsce tego nie było, z tego co wiem, tylko taka no, konkurencja ekonomiczna. A na koniec rzecz o skośnych, tutaj pisze pan kominiarz Aleks, bowiem wróżkom z fusów, z ości, że tam gwałt i komuna, że jest dobrze tylko u nas. No i właśnie, jak pan rozumie ten ich komunizm? Czy to jeszcze komunizm w ogóle? Pozdrawiam. Proszę pana, komunizm jest pojęciem ścisłym. Komunizm polega na tym, że na likwidacji własności prywatnej. W związku z tym wszyscy ludzie stają się bezwzględnie podporządkowani władzy politycznej, która każdego może no, aż do dołu z wapnem. Aż do dołu z wapnem. Komunizm oznacza całkowitą likwidację wolności ludzkiej. Całkowitą likwidację wolności ludzkiej przy oczywiście nadużywaniu frazeologii tam wolnościowej. To Józef Stalin też mówił, że nigdy nie było, nigdy i nigdzie nie było takiej demokracji jak nasza. No rzeczywiście nigdy i nigdzie nie było. I tym wspomnieniem klasyka demokracji Józefa Stalina kończę ten cykiel pytań i odpowiedzi. Żegnam się z Państwem do następnego cykielu.